Jadą nasi po wybrzeżu. Tomek z Mateuszem, czyli Mission Patrol i Tomek z Karoliną. A my jesteśmy już tutaj, w pięknym wybrzeżu Morza Ochockiego. Powoli dzień chyli się ku zachodowi, a dojeżdżamy jeszcze na tamten mys, zobaczcie, i tam będziemy mieli kemp. Urodzinki Bandziorka nad Morzem Ochockim. Tak wygląda nasz stół. Torcik oczywiście.
Tort tęczowy.
Tęczowy.
Tak, tak, ulubiony Franca,
Jak należy.
Mój ulubiony, tak.
wybierany. Wybierany, kurwa, mówię, komendant wybierał tort, kurde.
Komendancie, dla ciebie torcik.
Nie, komendant był gdzie indziej. To jest nasz jubilat. To są prezenty.
Dziękuję.
To są prezenty.
A ja...
Jedziemy sobie na kacyku brzegiem Morza Ochockiego. Jest cudownie. Czy nie, Bandzior?
Proszę bardzo. Jak po plaży można jeździć i nawet wyprzedzać inne samochody.
Tak, wyprzedzać można inne samochody. A u nas nie wolno, bo piasek jest bardzo ważny, bo to jest S I i zmywają go fale morskie, więc trzeba go strasznie chronić, bo to jest kurwa dobro narodowe tego pierdolnika. Drzewo, drzewo. Prosto z Morza Ochockiego.